Dzień dobry Państwu, Marcin Gutkowski, firma Green Eco Poland. Witam serdecznie. Dzisiaj 10 czerwca 2024 roku. Witamy z okolic Nowego Miasta nad Pilicą, plantacja borówki wysokiej. Gościmy w odmianie Duke. Jak widzimy, są już pierwsze fioletowe owoce. Jeszcze nie nadają się do zbioru, natomiast myślę, że w przyszłym tygodniu już ten zbiór na tej plantacji zostanie rozpoczęty. Czemu tak szybko? 10 czerwca, za tydzień powiedzmy 15, 17 i już będą zbiory. Ten rok jest specyficzny, szybko zaczęło się kwitnienie, natomiast później był czas niekorzystny. Niskie temperatury, przymrozki, większe, mniejsze, w zależności od rejonu. Na tej plantacji też były przymrozki, natomiast nieduże, ale widzimy, że plon i zawiązanie jest prawidłowe. Bardzo dużo przyszłych owoców w dobrej kondycji. Dlaczego tak się stało? Przede wszystkim w okresie niskich temperatur były stosowane rozwiązania algowe, takie jak Algaren Twin, regularne zabiegi, tak żeby roślina miała możliwości i energię do tego, żeby przetrwać ciężkie warunki pogodowe. Dodatkowo po okresie zawiązania, końcówka kwitnienia, był wykorzystany pierwszy zabieg Expando w dawce 4 litry na hektar. W kolejnych dwóch zabiegach w odstępach co 10 dni były stosowane kolejne dawki Expando. Były to ilości po 3 litry na hektar, czyli pierwszy zabieg 4 litry, kolejne dwa zabiegi po 3 litry na hektar. Pomiędzy zabiegami z wykorzystaniem Expando stosowane były rozwiązania wapniowe. Mowa tutaj o produkcie Calgreen, mikroelementy z magnezem, czyli Green Mix i do tego aminokwasy roślinne, czyli Great VG. To spowodowało, że mamy taką sytuację na plantacji. Piękne grona, pierwsze owoce, które nam się zapalają, ale rozwiązania dolistne to nie wszystko z całego schematu nawożenia, jaki był w tym miejscu prowadzony i jest obecnie kontynuowany. Do końca maja stosowaliśmy rozwiązania przede wszystkim w oparciu o nawozy fertygacyjne i mówię tutaj o produktach takich jak Polyamix 20-20-20 plus nawóz potasowy w składzie 12-7-40, również jest to Polyamix i do tego naprzemiennie stosowany był jeszcze kwas azotowy plus saletra wapniowa. Takie rozwiązanie około 1 czerwca zostało zaniechane i widząc, jak rozwijają się rośliny, jaki będzie szacowany plon, Podjęliśmy decyzję, że należy zmienić już nawożenie na nawożenie, które będzie odpowiednio dopasowane do fazy przedzbiorczej i fazy zbiorczej. Zrezygnowaliśmy z kwasu azotowego. W miejsce kwasu azotowego skorzystaliśmy z nawozów zakwaszających linii Calfon. Mowa tutaj o produkcie 14, 11, 22. Do tego w oddzielnym naprzemiennym zastosowaniu dalej kontynuowane są nawozy Polyamix 20, 20, 20 plus nawóz Polyamix 12, 7, 40 w odpowiednich proporcjach. Do tych nawozów dodatkowo dokładamy siarczan magnezu jako uzupełnienie magnezu i również trzeba było dołożyć trochę siarczanu potasu, żeby odpowiednio zbilansować pożywkę dla obecnej fazy rozwojowej roślin. To fertygacyjnie, jeżeli chodzi o nawozy NPK. Natomiast były zrobione na tej plantacji jeszcze dwa zabiegi z wykorzystaniem rozwiązań fertygacyjnych. Pierwszy z tych zabiegów, może nie przez fertygację, natomiast przez podlewanie, to było połączenie Humibrowna Golda, czyli mowa tutaj o preparacie humusowym zawierającym kwasy fulwowe i kwasy huminowe. Do tego rozwiązania dodane były bakterie Microbiotics Complex i był to pierwszy zabieg, który był zrobiony na tej plantacji. Po tym zabiegu około 2 tygodni po Humibrownie Goldzie z Microbiotics Complex było zastosowanie Nutrigreenu AD i Algarenu Twin w zabiegu fertygacyjnym. To spowodowało, że dobrze wpłynęliśmy na prawidłowe funkcjonowanie systemu korzeniowego i dzięki tym dwóm zabiegom, czyli Humibrown Gold plus bakterie Microbiotics Complex, następnie aminokwasy zwierzęce Nutrigreen AD i algi Ecklonia Maxima, czyli Algaren Twin, wpłynęły na to, że w późniejszym czasie stosowanie nawozów fertygacyjnych jest lepiej wykorzystywane przez borówki, co zresztą widać na plantacji, bo nie dość, że mamy już pierwsze owoce, które w przyszłym tygodniu będą zbierane, ale proszę zobaczyć, jakie mamy przyrosty. Niektóre przyrosty są 70-80 cm, więc jest to inwestycja już na przyszły rok, bo zbiory w tym roku zaraz się zaczną. Myślę, że potrwają około 2-3 tygodni, jeżeli chodzi o odmianę Duke. Natomiast te przyrosty, które ładnie nam wybiły i właściwie przyrastają, to będzie inwestycja na plon w przyszłym roku. Dzisiaj krótko. Nie będziemy tutaj dużo opowiadać o tym, co już było zrobione. Myślę, że wszystko to, co chciałem Państwu przekazać, zostało powiedziane. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.